Rosyjski plan zajęcia Ukrainy przewidywał, że wojna będzie krótka. Znacząca przewaga wojskowa i budżetowa miała być podstawą do szybkiego przełamania oporu ukraińskiej obrony. W przeciwnym wypadku cel rosyjskiej agresji i potencjalne korzyści mogłyby nie usprawiedliwiać generowanych strat. Wojna to również pewnego rodzaju transakcja, w przypadku której inicjator dochodzi do wniosku, że działanie zbrojne zwyczajnie mu się opłaca. Każdy kolejny dzień czy miesiąc przedłużającego się konfliktu generuje olbrzymie koszty. Czy Putin może jeszcze wyjść na swoje? Jakie są potencjalne zyski i realne koszty wojny na Ukrainie? Jakie straty na tym konflikcie poniósł Zachód, a jakie ponosi Rosja? Zapraszam.
BizON. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i analitycznej serii BizON. Dzisiaj skupimy się na zyskach i stratach, jakie ponoszą obie strony konfliktu na Ukrainie. Wojna na Ukrainie wyrządziła już wiele szkód i od dawna nie toczy się wyłącznie pomiędzy Rosją i Ukrainą. W tej analizie porównamy więc potencjał ekonomiczny Zachodu i Rosji. Spróbujemy policzyć koszty wojny, zarówno te bezpośrednie na działania militarne, jak i koszty pośrednie i długoterminowe, wynikające chociażby z sankcji, zerwanych kontaktów biznesowych i gospodarczych oraz kosztownych interwencji ze strony rosyjskiego rządu. Temat tego odcinka jest bardzo rozległy, dlatego podzielimy go sobie na dwie części, a może nawet trzy części. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych części, to warto oczywiście subskrybować kanał czerwonym przyciskiem na dole. Patrząc na kurs rubla czy notowania rosyjskich spółek, można odnieść wrażenie, że Rosja wygrywa wojnę z Zachodem. Dodając do tego ceny i obfitość naturalnych surowców Rosji, można pomyśleć, że Putinowi niczego nie brakuje, a wojnę może prowadzić aż do skutku. Czy aby na pewno tak jest? Nie będziemy dzisiaj wchodzić w ekstrema, dlatego odrzucamy głosy obserwatorów, którzy twierdzą, że sankcje Zachodu w ogóle nie dotknęły rosyjskiej gospodarki. Bo jak zauważycie z przedstawionych danych, to dość abstrakcyjne myślenie. Odrzucamy także drugą stronę ekstremum, czyli osoby, które twierdzą, że rosyjska gospodarka lada moment zbankrutuje albo zupełnie zniknie z powierzchni ziemi, bo nic takiego Rosjanom na ten moment nie grozi. Prócz oczywiście terminu bankructwa technicznego, czyli niemożliwości spłaty zobowiązań w obcej walucie, o czym wspominałem w jednym z poprzednich odcinków. Musimy wyraźnie odróżnić bankructwo techniczne wynikające z braku dostępu do obcej waluty i realne bankructwo całego państwa, bo to dwie zupełnie różne rzeczy. Większość racjonalnie myślących obserwatorów wydarzeń chciałaby, aby ta wojna już się zakończyła. Każdy kolejny dzień jej trwania przynosi coraz większe straty w postaci życia ludzkiego, zniszczonej infrastruktury i gospodarczych zawirowań. Spójrzmy prawdzie w oczy. Tracą zarówno Rosjanie, którzy odczują sankcje Zachodu, jak i Europejczycy, którzy zmagają się z kryzysem energetycznym czy wysoką inflacją, nasilającą się m.in. z powodu ekonomicznego przeciągania liny pomiędzy obiema stronami konfliktu. Z jakiego powodu znaleźliśmy się wszyscy w tym punkcie? Co jest prawdziwym celem Rosji? Zacznijmy od tego, jaki realny motyw może stać za atakiem Putina. Co tak wartościowego leży na terenach naszego wschodniego sąsiada, aby ten konflikt mógł wydawać się uzasadniony i opłacalny dla agresora? Oczywiście powodów może być wiele, a specjalna operacja wojskowa prowadzona w celu demilitaryzacji i denazyfikacji Ukrainy jest jedynie medialną fasadą dla prawdziwych zamiarów. Jednak po 3 miesiącach działań wojskowych można pokusić się o wnioski co do realnych przyczyn ataku. Moim zdaniem jasne jest, że to wojna ekonomiczna, która miała za zadanie umocnić pozycję Rosji. Rosjanie raczej nie byli zainteresowani zajęciem całego ukraińskiego terytorium, tylko jego wschodnio-południową częścią, głównie Donbasem i wydrążeniem korytarza wzdłuż wschodniej granicy, aż po zajęty wcześniej Krym. Te tereny są najbardziej obfite w złoża naturalne, przede wszystkim ropę i gaz, ale i wiele innych surowców. Potencjalne zyski płynące z ich dystrybucji mogłyby ekonomicznie uzasadniać koszty działań zbrojnych. Dodatkowo blokowane przez Rosjan porty, jak chociażby ten w Odessie, mocno utrudniałyby dalszy rozwój gospodarczy Ukrainy odciętej od Morza Czarnego. To właśnie na transporcie morskim bazowała duża część eksportu Ukrainy, chociażby w przypadku zboża, którego ponad 20 milionów ton utknęło obecnie w silosach. Opowiadałem o tym m.in. w odcinku o kryzysie żywnościowym, który możecie zobaczyć tutaj. W tym scenariuszu Rosja umocniłaby mocno swoją pozycję energetycznego hegemona w regionie, przejmując zasoby Ukrainy i odcięłaby ją w znaczącym stopniu od możliwości dalszego rozwoju. Jednak kluczowym czynnikiem w tym planie był najprawdopodobniej czas. Aby ponoszone w ramach działań wojenne straty i stałe koszty miały sens, przejęcie zasobów musiałoby nastąpić względnie szybko. Złamanie oporu ukraińskiej armii nie jest jednak tak proste, jak spodziewała się tego Moskwa. Głównie dlatego, że do wojny włączył się niemal cały zachodni świat. Wojska NATO, mimo że nie uczestniczą w wojnie bezpośrednio, a przynajmniej nie w oficjalnej komunikacji, to jednak znacząco ułatwiają obronę Ukrainie. Chociażby poprzez odpowiednio przekazywaną informację pomagającą w dobrej organizacji działań obronnych. Ukraina może liczyć także na dozbrajanie własnych wojsk i znaczne fundusze na obronę, które przekazywane są przez poszczególne państwa. Dzięki temu Ukraina nadal się broni, a wsparcie Zachodu w postaci stopniowego zrywania kontaktów gospodarczych z Rosją dodatkowo przekłada się na kolejne cyfry w kalkulacji strat po stronie Putina. Można zakładać, że Putin, ustanawiając na mapie nowe republiki, Ługańską i Doniecką, Liczył na to, że Ukraina przełknie stratę i pogodzi się z wycięciem istotnej części terytorialnej na rzecz powstrzymania dalszej agresji zbrojnej. Tak się jednak nie stało. Każdy kolejny dzień, miesiąc czy rok otwartej wojny zmniejsza potencjał zysku przez przeciwwagę w postaci gigantycznych kosztów prowadzenia działań zbrojnych. No właśnie, czy tę wojnę można prowadzić w nieskończoność? Pewnie można, ale nikomu nie będzie się to już opłacać. Ba, najprawdopodobniej przy obecnym poziomie skomplikowania sytuacji już w tej chwili nikomu się to nie opłaca. Mimo to żadna ze stron nie odpuszcza. Putin, pomimo braku ekonomicznego uzasadnienia, może dalej kierować się pobudkami politycznymi czy potrzebami ego. Zachód natomiast zabrnął już w tym kotle tak daleko, że raczej nie pozwoli na swobodne zawłaszczenie części czy całości Ukrainy. Załóżmy, że obie strony znalazły się więc w punkcie bez wyjścia i żadna nie ma zamiaru dać za wygraną. W takiej sytuacji należy zadać sobie pytanie, która ze stron konfliktu ma realnie większy potencjał ekonomiczny, aby pomimo strat dalej prowadzić działania. Rosja czy Zachód? Ekonomiczny potencjał Zachodu i Rosji. Porównanie rosyjskiej i ukraińskiej gospodarki czy możliwości militarnych obu państw mijałoby się z celem w tym momencie, bo każdy widzi, że Ukraina nie jest w tym konflikcie sama. Wspiera ją całe NATO i inne państwa Zachodu. Nikt, kto odrobinę rozumie ekonomię, raczej nie spodziewa się też, że potencjał gospodarczy Rosji mógłby przewyższać sumaryczny potencjał gospodarek niemal całego zachodniego świata. Po drugiej stronie barykady stoją połączone ekonomiczne możliwości takich potęg jak Stany Zjednoczone, Kanada, Niemcy, Francja czy Wielka Brytania. Nie mówiąc o wielu innych, mniejszych gospodarkach. Kiedy porównamy sobie PKB rosyjskiej gospodarki z PKB pięciu największych gospodarek NATO, to łatwo dostrzec różnicę. Potencjał gospodarczy Rosji nie jest specjalnie spektakularny w porównaniu do oponentów. Według Międzynarodowego Funduszu Walutowego w 2021 rosyjska gospodarka wyprodukowała wartość rzędu 1,65 biliona dolarów. Zgodnie z większością prognoz PKB Rosji straci w tym roku w wyniku sankcji od 10 do 15%. Zatem wydolność gospodarki dodatkowo się kurczy. Z prostego porównania możliwości ekonomicznych stron konfliktu wynika, że przy odpowiedniej mobilizacji finansowej nawet 1% PKB krajów NATO przeznaczony na działania zbrojne mógłby skutecznie ostudzić zapędy Rosjan. NATO ma po swojej stronie zupełnie inną skalę finansów i możliwości organizacji w razie potrzeby. Tym samym w przypadku, gdyby kraje Zachodu chciały stawiać opór aż do skutku, to są w stanie przyjąć dużo większe obrażenia niż samotna gospodarka Rosji. Innymi słowy, gdyby wojna miała trwać aż do ekonomicznego wykrwawienia i obie strony nie odpuszczą, to Rosja stoi na przegranej pozycji. Pytanie jednak, czy Zachód rzeczywiście wyłoży wszystkie karty na stół i będzie działał w zjednoczeniu. Pytanie także, do kogo Putin może się zwrócić, aby podtrzymać swoje szanse na wygraną i w jakim tempie topnieje budżet nadwyrężony kosztami wojny. Ile kosztuje wojna na Ukrainie? Rosyjska inwazja na Ukrainę nadal się nasila. Jej ekonomiczne konsekwencje będą najpewniej widoczne jeszcze przez wiele, wiele lat. Jak wynika z raportów ekspertów, utrzymywanie działań wojennych generuje po stronie Rosjan koszty rzędu około 900 milionów dolarów dziennie. Mówimy zatem o niemal miliardzie dolarów, który każdego dnia ucieka z budżetu Putina. Ta liczba nie obejmuje kosztów gospodarczych, które są pochodną nałożonych przez Zachód sankcji i ograniczonych kontaktów handlowych. Mówimy wyłącznie o utrzymaniu masowej skali inwazji zbrojnej. Gdyby dołożyć do tego inne koszty, takie jak zerwane kontakty biznesowe i gospodarcze, utrudniony dostęp do poszczególnych towarów dzięki sankcjom, czy też ewentualne embargo na rosyjskie surowce, to straty, jakie przez przedłużający się konflikt ponosi Rosja, są tak naprawdę znacznie, znacznie wyższe. Im dłużej trwa wojna, tym większe straty ponoszą obie strony. To również problematyka czysto ekonomiczna. Wszystko wskazuje bowiem na to, że wojna na Ukrainie nie zakończy się prędko. Przed nami najpewniej długie miesiące, jeżeli nie lata dalszego zbrojnego konfliktu. Rosyjskie wojsko i gospodarka także mają swoje ograniczenia. Putin stara się różnymi sposobami utrzymać krajową gospodarkę przy życiu, ale ponoszone straty finansowe już w tej chwili są bardzo dotkliwe. Mimo że wielu z zadanych przez Zachód ran nie widać na pierwszy rzut oka, to gdy przyjrzymy się fundamentom rosyjskiej gospodarki trochę bliżej, odkryjemy kolejne warstwy ekonomicznego make-upu. W jakim stanie tak naprawdę jest rosyjska gospodarka? Na początek warto zrozumieć, że rosyjska gospodarka wcale nie upadnie jutro. Nie jest także blisko swojego skraju wydolności. Faktem jest, że Rosja przygotowywała się do natarcia od wielu, wielu lat. Putin zrobił bardzo dużo, aby zabezpieczyć rosyjski interes na wypadek oporu ze strony Ukrainy czy Zachodu. Między innymi zgromadził znaczne zapasy rezerw złota i znaczne wartości rezerw walutowych możliwych do upłynnienia. Uzależnił energetykę większości europejskich krajów od rosyjskich surowców i od miesięcy ograniczał dostęp do nich, powodując presję inflacyjną w Europie. Wypracował znaczne koneksje z ważnymi figurami europejskiej polityki i stopniowo uniezależniał przemysł od zagranicznych komponentów. Dzięki temu rosyjska gospodarka do pewnego stopnia była przygotowana na uderzenie ze strony Zachodu. Dalekie od prawdy jest także stwierdzenie, że sankcje w ogóle ich nie dotknęły. Rosjanie twierdzą oczywiście, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Według oficjalnych informacji gospodarka specjalnie nie ucierpiała. Rubel i rosyjska giełda mają się dobrze, A straty wynikające z sankcji są tak naprawdę znikome. Niezorientowanym widzom również łatwo przychodzi wspieranie tego typu narracji. Choćby dlatego, że rzeczywiście, kiedy spojrzymy w stronę rubla, to obecnie wydaje się on najszybciej rosnącą na wartości walutą na świecie. A rosyjska giełda również wygląda na niemal nienaruszoną. Czy tak jest w rzeczywistości? Nie do końca. Jedną z fundamentalnych podstaw państwowej gospodarki jest kondycja jej waluty. Przyjrzyjmy się zatem realnej kondycji rubla. Ile wart jest rosyjski rubel? W pierwszych tygodniach po rozpoczęciu wojny na Ukrainie rubel zaliczył gigantyczny spadek. W pewnym momencie za jednego dolara trzeba było zapłacić nawet i ponad 150 rubli, a w wielu miejscach pomimo chęci i tak nie można było takiej wymiany dokonać. Pojawiło się praktykowanie tak zwanego podwójnego kursu, gdzie państwo i giełda ustalało wartość na jednym poziomie, a rynek widział ją po swojemu. Na czarnym rynku pojawiały się nawet oferty wymiany bliskie 200 rubli za dolara. Zaledwie kilka tygodni od dołka rubel zaczął znacząco zyskiwać na wartości, powracając w okolice poziomu wymiany sprzed rozpoczęcia inwazji. Wiele osób zadawało sobie wtedy pytanie, co się wydarzyło i dlaczego rubel rośnie. Nagrałem wtedy dla Was odcinek wyjaśniający, w jaki sposób Putin bronił waluty. Możecie go zobaczyć tutaj. Od tamtej pory wartość rubla na wykresie prezentuje się jeszcze lepiej. 24 maja oficjalny przelicznik wymiany wyniósł już nawet poniżej 60 rubli za dolara. Rosyjska waluta umocniła się zatem tak bardzo, że zaczęło to stanowić problem w drugą stronę dla eksporterów, a Bank Centralny Rosji decyduje się na kolejne znaczące obniżki stóp procentowych, aby powstrzymać dalsze umacnianie. Po wcześniejszych spadkach nie ma zatem śladu. Jednocześnie rosyjska waluta znacząco zyskała na wartości, nawet w porównaniu z okresem przed rozpoczęciem wojny. Zatem rzeczywistość widziana przez większość obserwatorów wygląda, jakby wszystko układało się po myśli Putina. Problem w tym, że kurs rubla został napompowany do obecnych poziomów poprzez liczne interwencje rządowe, które również sporo kosztowały. Innymi słowy, aby osiągnąć obecną wartość rubla w stosunku do dolara, Putin musiał zastosować szereg zabiegów bardzo kosztownych dla gospodarki i relacji z rynkiem. Aby to lepiej zrozumieć, musimy wiedzieć, na jakiej podstawie rynek dokonuje wyceny waluty. Kurs wymiany to wartość waluty jednego kraju w stosunku do walut innych krajów. Określa na przykład, ile dolarów czy euro warty jest rubel czy złotówka. Waluta jest na rynku traktowana jak towar, podobnie jak ropa czy zboże. Kwestia tego, ile kosztuje w stosunku do walut innych krajów, zależy od wielu czynników. Jednym z czynników odpowiadających za wycenę danej waluty jest prawo popytu i podaży. W skrócie, Jak wielu ludzi czy firm chce posiadać tę walutę? Czy jest ona jak gorący ziemniak, którego każdy chce się jak najszybciej pozbyć, czy może cieszy się popularnością i różne podmioty chcą przechowywać w niej swój kapitał? Zaufanie inwestorów do rosyjskiej waluty znacząco spadło po rozpoczęciu inwazji na Ukrainę. W momentach niestabilności na rynku kapitał zwykle wybiera waluty twarde, takie jak dolary, euro, funty czy franki szwajcarskie. Widzieliśmy więc znaczący odpływ środków od walut takich jak rubel, hrywna czy nawet polski złoty. Celem Putina w takiej sytuacji musiało być zatrzymanie fali kapitału masowo zmieniającego ruble na inne waluty. Putin podjął wtedy kilka drastycznych działań.
Po pierwsze, Bank Centralny 28 lutego podwyższył stopę dyskontową z 9,5% do aż 20%. Motywowano to m.in. obniżeniem inflacji i zwiększeniem oprocentowania depozytów.
Po co to zrobiono? Głównie, aby zmotywować inwestorów do zatrzymania środków w rosyjskiej walucie. Tak wysoki poziom stóp procentowych skutkował tym, że część banków zmieniła oferty depozytowe na oprocentowania rzędu 17, 18 czy nawet 19%. Innymi słowy, Putin zagrał na ludzkiej chciwości i w ten sposób przekonał część rynku do pozostania z rublem, a jednocześnie zachęcił inwestorów szukających dużego zwrotu do powrotu na rosyjskie podwórko. Oczywiście za sowitym wynagrodzeniem. Obecnie główna stopa procentowa w Rosji wynosi już zaledwie 11% i od czasu wybuchu wojny trzykrotnie ją już obniżano. Najpierw do poziomu 17%, później do 14%, a niedawno do 11%. Dodatkowo rosyjski bank centralny zapowiada kolejne obniżki stopy procentowej już na początku czerwca. Sytuacja wraca więc do normy. Po drugie, rosyjski prezydent zmusił społeczeństwo, banki i firmy do trzymania rubla za pomocą licznych zakazów i ograniczeń.
Niedługo po rozpoczęciu inwazji na Ukrainę Bank Centralny Federacji Rosyjskiej zatwierdził pakiet drakońskich ograniczeń walutowych. W ten sposób w dużej mierze ograniczono podaż obcej waluty w gospodarce, a rubel stał się walutą w dużej mierze sterowaną przez państwo. Dla przykładu 9 marca rosyjskim bankom zakazano sprzedaży dolarów i euro w gotówce na 6 miesięcy. Z konta otwartego w obcej walucie można wypłacić w granicach 10 tysięcy dolarów. Większa kwota wydawana jest już w rublach. Nałożono również ograniczenia na międzynarodowe przekazy pieniężne. Rosjanie mogą przesyłać za granicę nie więcej niż 5000 dolarów miesięcznie. Wykonywanie przelewu bezgotówkowego poza granicami kraju jest z kolei mocno utrudnione ze względu na wyjście międzynarodowych systemów płatniczych z rosyjskiego rynku.
Wprowadzone przez rosyjski bank centralny ograniczenia były nastawione nie tylko na drastyczne ograniczenie popytu na obcą walutę, ale także na zapewnienie jej podaży.
W tym celu eksporterzy zostali zobligowani do sprzedaży 80% przychodów walutowych. Trzecim kosztownym manewrem wykonanym przez Rosjan był masowy wykup rubli z rynku. Bank centralny wyprzedał znaczne ilości posiadanych rezerw walutowych, czyli chociażby dolarów i euro, aby zakupić za nie mocno tracącą na wartości rosyjską walutę. W ten sposób Rosja pozbyła się sporej ilości zabezpieczenia w postaci obcej waluty, odkupując jednocześnie z rynku walutę potencjalnie słabszą i tracącą na wartości. Podobnie zrobił w pewnym momencie polski NBP, sprzedając pewną ilość rezerw w euro i skupując za nie z rynku słabsze złotówki. Takie działanie banku centralnego danego kraju nazywamy interwencją walutową. Wreszcie czwartym dużym ruchem było zmuszenie tzw. krajów nieprzyjaznych do zakupu rosyjskich surowców w rublach, co spowodowało dodatkowy popyt na rosyjską walutę. Oczywiście wiele krajów odmówiło zmiany zasad płatności proponowanej przez Gazprom. Część z nich z tego powodu została nawet pozbawiona dostępu do rosyjskiego gazu. Mówimy tu o Polsce i Bułgarii. O konsekwencjach nagłego odcięcia gazu od naszego kraju nagrałem zresztą osobny odcinek, który możecie zobaczyć w prawym górnym rogu ekranu. Po szeregu drastycznych interwencji rynkowych ciężko określić rubla jako płynną walutę podlegającą swobodnej wymianie. Putin de facto napompował jej wartość szeregiem decyzji, które ograniczyły swobody obywatelskie i swobodę w prowadzeniu działalności przez firmy. Każdy podmiot na rynku musiał zmierzyć się z szeregiem ograniczeń, które albo blokowały, albo znacznie ograniczały dostęp do obcej waluty, zmuszając do pozostania przy rublu albo sprzedaży waluty obcej. System walutowy oparty na przymusie ciężko w ogóle porównać do innych walut, gdzie system wymiany pozostaje płynny i swobodny. Podobnie było zresztą z giełdą, która doczekała się tak potężnych spadków, że w pewnym momencie została nawet zupełnie zamknięta. W końcu jeżeli inwestorzy nie mają możliwości zrealizowania strat wykupując akcje, to trochę jakby wcale tych strat nie było, bo strata widoczna jest wyłącznie na papierze. Przyjrzyjmy się zatem temu, co wydarzyło się z rosyjską giełdą. Stan rosyjskiej giełdy. W wyniku masowego odpływu inwestorów CBR wstrzymał 28 lutego handel na moskiewskiej giełdzie. Wznowiono go w ograniczonym zakresie dopiero 21 marca. Do tego resort finansów zapowiedział przekazanie biliona rubli, czyli około 9 miliardów dolarów na zakup udziałów w rodzimych spółkach. Rosyjski bank centralny musiał zatem własnymi środkami pompować ceny rosyjskich papierów wartościowych. Rosyjscy emitenci otrzymali również pozwolenie na wykup własnych akcji. Innymi słowy, kolejna akcja reanimacji trupa. W obecnej chwili spółki rosyjskie nawet zyskują, ale znowu warto nadmienić, jakim kosztem osiągnięto taki efekt, ponieważ to również jest realny koszt wojny, jaki ponosi obecnie Rosja. Istotnym elementem układanki znowu jest centralne sterowanie i ogłoszenie zakazu sprzedaży aktywów przez zagranicznych inwestorów. Inwestorzy musieli siedzieć w rosyjskich spółkach.
Zatem rosyjska giełda również mocniej przypomina teraz teatrzyk ze spektaklem na zlecenie niż realną, swobodną platformę wymiany papierów wartościowych. Kto płaci cenę za wojnę na Ukrainie? Putin zrobił bardzo wiele, aby za nałożone przez Zachód sankcje zapłaciły głównie firmy i obywatele. Złożyli się na nie wszyscy. Zwykli obywatele Rosji zapłacili za wojnę poprzez dużo wyższe koszty obsługi zadłużenia przy wysokim poziomie stóp, ograniczenia w dostępie i swobodzie wymiany własnych pieniędzy, ograniczenia w dostępie do produktów, czy wysoką inflację, która w kwietniu wyniosła już 17,8%, a końcoworoczną prognozuje się na powyżej 20%. Jednocześnie zarobki Rosjan nie rosną w tak szybkim tempie. Z kolei firmy zapłaciły zerwanymi lub znacznie utrudnionymi kontaktami biznesowymi z Europą. Kreml nakazywał także sklepom ciąć marże. Eksporterzy zostali zmuszeni do wymiany znacznej części otrzymanych od klientów twardych walut na słabnącego rubla. A inwestorzy nagle znaleźli się w sytuacji, w której nie mogli wypłacić środków z rosyjskiej giełdy, a to przecież ich pieniądze. Myślę, że wcale nie przesadzimy, jeśli nazwiemy poszczególne ruchy Putina zwykłą kradzieżą. Obywatele i firmy zostały bowiem w wielu sytuacjach zmuszone do działania na własną niekorzyść w obronie interesu państwa. Można powiedzieć, że Putin w ten sposób zrobił ze swobodnych do tej pory podmiotów rynkowych coś na wzór tarczy antysankcyjnej. To w połączeniu ze znacznymi kosztami po stronie banku centralnego oraz utratą zaufania rynku pozwoliło utrzymać przy życiu rosyjską gospodarkę. Ciężko powiedzieć, jak to będzie wyglądało w momencie, kiedy wszystko wróci do normy, a inwestorzy będą mogli podejmować swobodne, niczym nieskrępowane decyzje. Pytanie, jak długo Rosja przy obecnych kosztach będzie w stanie kontynuować wojnę? Ile będzie kosztowało zerwanie kontaktów biznesowych z Europą i jakie Putin ma alternatywy? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku już w następną sobotę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, abym kontynuował tematykę wojny z ekonomicznego punktu widzenia. Jeśli materiał był dla Was wartościowy, to udostępnijcie go i subskrybujcie kanał czerwonym przyciskiem na dole. Wiernych bizonów proszę o hashtag bizon w komentarzu i do zobaczenia w sobotę i niedzielę o 15:00. Cześć!